Yo, yo, z tej strony Czolny /geo. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić rozdziałkę 4:3, aby była taka rozciągnięta po ekranie, żeby nie było pasków po boku. Więc no, zaczynamy. Więc pierwsze, co musicie mieć, to panel sterowania NVIDIA i ogólnie ten poradnik jest stworzony dla komputerów z kartami graficznymi od NVIDIA, ponieważ od AMD to inaczej wygląda ta sprawa. Więc jak macie kartę od AMD, to musicie niestety poszukać innego poradnika, więc no, możemy kontynuować. Więc pierwsze, co robicie, jak nie macie NVIDIA, jest panel sterowania NVIDIA, wchodzicie tutaj, wpisz tu wyszukiwanie słowa, Microsoft Store, wbijacie, wyszukujecie aplikację taką jak NVIDIA Control Panel i po prostu ją pobieracie tutaj. Akurat już mam pobraną. No i powinno wam po prostu zrestartujcie komputer i możecie tutaj kliknąć panel sterowania NVIDIA. Pokazuje wam się takie coś. Na początku będziecie tutaj, jak dobrze pamiętam. Więc znajdujecie sobie tutaj po lewo wyświetlanie, dajecie sobie, jak się nie mylę, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, o tutaj. Dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu. I tutaj macie monitory. Ja akurat mam dwa monitory podłączone do karty graficznej, więc mam tutaj dwa monitory do wybrania. Ja aktualnie gram na tym, więc wybieracie sobie monitor, na którym chcecie mieć rozszerzoną, na którym gracie w CS-a. I po prostu macie tutaj skalowanie. Powinniście mieć na początku proporcje i to jest właśnie błędem, ponieważ wtedy robią się wam paski po bokach. Po prostu klikacie pełny ekran, dajecie wykonać skalowanie na procesor graficzny. Tutaj dajecie swoją rozdziałkę oraz odświeżanie i dajecie zastosuj. No i powinno wam teraz normalnie działać. Więc no to wszystko w sumie w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, siemaneczko i widzimy się w następnych odcinkach.
Keep on, keep running. Running and running. Keep on, keep running.